Jest koniec jak Five Nights at Freddy's Security Breach, więc tak, witam z powrotem, tym razem w Fazblasterze, tak, jakkolwiek to miejsce się nazywało. Dobra, skakujemy i lecimy. No. To co trzeba tu zrobić? A. No tak, jak mogłem tego nie zauważyć. Portal. Tylko dwa kable. No, coś za łatwo, znaczy, że coś nas będzie tu gonić, 100%. O, nie mogę maski ściągnąć. Dobra. Jeden mniej. Nie podoba mi się że to, że nie mogę maski ściągnąć, znaczy, że jak się tu królik zrespi, to dosłownie nie mogę nic zrobić. O, jest kolejne. Jest 2 na 2. Nie pokazywało przez chwilę, to myślałem, że coś się zgliczowało. To źle. Ty cholero, czemu nie mogę maski ściągnąć? Super, że ja tu sobie próbuję pokojowo podnieść prezencik i mi królik wyskakuje na łeb. Ale nie mogę tego użyć. Ojojoj. No nie złapię. Co ja ominąłem? Zniknął. O. No spoko. Czemu nie mogę na niego patrzeć? Tylko od przodu mogę tego użyć. Uznajmy, że tak być powinno. Hold up. Git, mogę teraz ściągnąć maskę? Nie mogę. Git. O, ściągnąłem i nie mogę założyć.
Freddy!
Freddy?
Freddy? Are you okay? Please be functional.
Gdzie on ma głowę? O. Jej? Nie. Super, że utknąłem. I super, że Freddy ma głowę. Sprintuj.
<clears throat> No, tutaj teges. Mam nadzieję, że dobrze idę. Ciągle mnie goni. No już mnie nie goni. Jest autosave. O, teraz łatwiutko. Co to jest? Ach, Freddy, Freddy again. On nie ma oczu, nie słyszy nas i teoretycznie też nie powinien mnie widzieć. Aha. No tak, on ma szósty zmysł, super. Jej. Był ode mnie daleko i tak mnie jakoś złapał. Ja kocham tą grę, kocham tą grę. Przebiec nie mogę. Mogę się cofnąć, czy też nie mogę się cofnąć? Cofnąć się nie mogę. To co, przepraszam, co ja mam zrobić? Mam go jakoś wyrolować? Aha. A, pewnie muszę, nie wiem, podbiec do tego szybko? Nie mam pojęcia, co mam zrobić. No. Nie mam pojęcia. Dobra, lecimy na pałę. I don't know, run? Aha, no tak, Freddy nie istnieje. Zapomniałem. A jak ściągnę maskę, to coś będzie? Aha, on mnie widzi cały czas. Super, że on nie ma ani głowy, ani uszu, ani oczu i tak wie, gdzie jestem. Robi sens, robi sens. Dobra. O. Chrzan się. Jeszcze tego gówna mi brakowało. Sprintuj! Jeszcze mnie goni? Już mnie nie goni. Autosave się odpalił. To co? Kolejny. Nie wiem, jak oni się nazywają. Powiedzmy mini DJ. Losowy korytarz. Drzwiczki. O, super. O. Grę mi skraszowało? O. Nie, nie. Tylko autosave lagowy. Tu coś jest. O, dziura w ścianie. Nie mogę maski ściągnąć. AR Freddy Lunchbox. Jej. Latarka. Okej, nie wiem, gdzie jesteśmy.
Jeszcze musimy do Bonnie Bowlu chyba iść. Z tego co pamiętam.
Cassie, can you hear me? I finally have a clear signal.
Słyszysz mnie? Cassie. O, mam sygnał.
Gregory, I shut down all the security nodes.
Wszystkie wyłączyła.
I'm in the Roxy party garage. Am I close?
Almost. There's still one node left that's keeping the underground sealed.
Jeszcze jeden node.
Where?
Gdzie?
Roxy's the final node.
O.
You need to deactivate her.
But...
O.
Deactivate her and save me. Save me, Cassie, please. It's so dark down here.
Czyli musimy dezaktywować, aka zamordować Roxy, jej. Znaczy w sumie nie wiem, czy to tak można nazwać, skoro ona jest robotem. No to co, Gokart 2.0? Nie działa. Parę go-kartów. A musimy zezłomować. Tak. Tylko dziwne, że wcześniej latarka normalnie miała baterię, a ta ma już nieskończoną baterię, no ale FNAF Logic. Jest tu coś? Prezencik? Nie? Nic? To co? Coś czuję. Cutscenka tu będzie jakaś, Roxy mi wyskoczy. A, tu jest Roxy. Dobra, ja myślałem, że tu coś słyszę. W tym kontenerze.
Roxy.
Uuu.
Cassie. Cassie.
Teraz welcome back, a wcześniej żeś mnie chciała dziabnąć?
Welcome back, Cassie.
You remember me?
<laughs>
Your special day. I remember.
Jaki dzień specjalny.
Your special day. Do you still like carrot cake? It has been some time since I saw you last. If I remember correctly, it is on the 11th. I remember because you are number one.
11 to.
Twice.
Byłaś numerem 1 dwa razy. Okej.
Have you booked your party? I'm sure your friends will show up this time.
Zabukowałeś sobie przyjęcie. O, przyjaciele jej się nie pojawili. Uff. Remember, no witness.
Cassie?
Przykro mi.
What are you doing?
Do oka. Oj. O. Mogę to? O, nie mogę. Don't think, just do it. Nie mogę kliknąć kółka, bo mnie do pauzy wywala. Oj. Nie.
Czy to jest niemożliwe, żeby każdą zahaczyć? Czy mój mózg nie mózguje w tym momencie? Chyba mój mózg nie mózguje. Nie! Ja chciałem tego robić. Oj.
So sorry.
Przykro mi.
I love carrot cake. Happy birthday, Cassie.
Roxy, I'm sorry. I'm so sorry.
Uff. Czyli wszystkich animatroników można było wyłączyć w ten sposób? No oprócz Freddy'ego, no bo on nie miał głowy. W takim razie jak działał? Czy tylko Roxy, bo ona miała te specjalne oczy, to nie wiem, Chica zamiast tym trzeba było ją voiceboxem wyłączyć. Tu było zejście do tego sekretnego endingu we wcześniejszej części, znaczy no przed DLC, nie? Więc zgaduję, że tu trzeba iść. O, nie mogę tu w wiarze wejść, czy to tylko taka graficzna... A no, nie mogę. Well done. That was the last security note. I have located the source of your friend's radio signal. It's coming from under the raceway. Warning, you are now leaving the Vanny Network coverage zone. Czy już nie możemy włazić do trybu maski? O, idziemy pod ziemię, to zły znak. No i co? Spotkamy Grzegorza? A teraz nagle płaczesz? Opóźniony refleks, opóźniony zapłon. To była ta winda. Pojęcie winda, o jest winda, no. Powiem, no nie postarali się, oszczędzili sobie lekko. O, tylko przycisk zniknął, czy on tu był? A, tu był, no tak. Wszystko po staremu, tylko inna postać. A muzyka ciągle ta sama. Tylko taka jakby dziwna. Taka jakby jak z horroru. Może, nie wiem, zepsuta. W końcu FNAF to horror. Znaczy, no. Mogę się usmażyć? Nie? Szkoda.
Dobra, nie sprintujmy, bo tu coś może mnie zacząć gonić. Co to za kable? Chociaż już dół windy pozmieniali. Góry im się nie chciało, ale dół pozmieniali. To chociaż tyle. To są korzenie? Nie, to są korzenie. To są korzenie. Tylko takie... No, grafika pozostawia dużo do życzenia. Jaskinia jak w The Foreście. No nawet wodospad tu mają. Na bogato. To jest czerwona woda? What? Mogę tak wziąć...
No! No, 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 no.
O, latarkę się tak trafił.
Come on! Stupid flashlight!
Zepsuła. Mogę sobie popływać? O, mogę. Jakaś dziwna woda. A, to już wiemy, na co poszedł cały budżet. <laughs> Na jeden wodospad. No tego tu wcześniej nie było. Tylko to jest już ruina. To miejsce. O, prezencik. Mam nadzieję, że nie pominąłem jakoś... No, fast token kolejny. Jakoś bardzo dużo tych prawdziwych prezentów. Oczywiście pewnie dużo też tej wiarowej sieci popomijałem. No ale to raczej jest zwykły gameplay, a nie że 100%. Mogę coś z tymi fast tokenami? Jak to tylko dwa? To jakiś AR token był? Nie. O, mam Chica's Voice Box i co mi z tym? Nie wiem. Find Gregory under Roxy Raceway Warmer cieplej. Przecież miałem 3 tokeny. We wcześniejszym odcinku podniosłem jeden token. Ale scam. Niemiło. O, ten robocik z Ultimate Custom Night.
I am a candy cadet. Come get your candy now. I will tell you a story about a mother and her little boy who lived alone in a cabin in the dark woods.
Dawaj cukierka, nie!
There was a monster in the woods, but the mother caught it and kept it locked in the basement.
Czyli żyła sobie matka z synem i mieli potwora w piwnicy, hodowali potwora.
The monster always made scary noises at night, but the mother would tell the boy not to worry because it could never get out. Then she would sing the boy a lullaby to sleep.
Czyli potwór w nocy wydawał dziwne dźwięki i matka mówiła chłopcu, żeby się...
Chrzan się grał, naprawdę. Byłem pewien, że miałem 3 tokeny. Przecież wcześniej zebraliśmy token. No i co, teraz nie usłyszymy końca? A dobra, dobrze ci tak. Cham jeden, za darmo nie opowie. Cham. No, nie usłyszycie końca opowieści. Byłem pewien, że miałem 3 tokeny. Pewnie ich więcej było. No ale... Oj. Te drzwi. O, tu żeśmy palili Springtrapa.
Why are there burners everywhere? It's like the inside of an oven.
Mogę się cofnąć? Mogę. Czy teraz weszliśmy od pleców? Chociaż weszliśmy tym samym wejściem, tylko przeszliśmy sobie obok. Znaczy, no niby nie, bo tam było wejście też przy windzie. No ale dobra.
One day, the monster stopped crawling and instead listened and learned the lullaby.
O. No już wiem, gdzie to idzie. Czyli co, pewnie potwór pewnego dnia, to jest to tłumaczenie takie w miarę, w miarę. No jak mówiłem, ja z angielskiego dużo rozumiem, ale z mówieniem gorzej. No więc tak, potwór przestał wydawać dźwięki i się nauczył lulabajki, więc pewnie wyszło tak, że matka gdzieś poszła zbierać grzyby do lasu, on zaczął śpiewać i synek poszedł do piwnicy, uwolnił potwora, potwór jej zamordował. Kto by się spodziewał? O, w sumie może to usłyszymy. Aha. Dosłownie nie ruszyłem. Aha, comic page. O, to jest ten Springtrap. Springtrap. Hi, hi, hi. Wiem, że to nie było śmieszne. I nie wiem, Helpy po roku w Mackolandzie. Nie wiem. Mam wrażenie, że powinienem te górne najpierw naładować. Tak, no zdecydowanie. Chociaż te dolne szybciej schodzą, znaczy wolniej schodzą. No. Jeszcze niżej schodzimy. Super. Czy teraz już jesteśmy pod zakończeniem sekretnym bez DLC? Jesteśmy jeszcze niżej. Jest tu zielono.
Nie wiem, co to miało do rzeczy, ale jest zielono. Autosave i plecak Grzegorza, czy zwykły plecak? Nie, zwykły plecak. I coś, wózek widłowy? O. Kamera. Use machine. Security protocol deactivated. Are you sure you wish to proceed? No. Aha, nie mogę nic zrobić. No to nie mam wyboru. Yes. MXES. Czym jest ten królik? O, wsnęło go.
Gregory! Are you in there?
Stupid door won't open.
Zabetonowany.
Well, it looks like someone poured concrete over the door. How am I supposed to get rid of concrete?
<clears throat> Wózek widłowy. <clears throat> O, w ogóle. Teraz pytanie, czy to wchodzi pod to, czy to jest tak zrobione, że końcówka jest przypiłowana? Ciężko stwierdzić. Dobra, co to jest to? MXES. Security Protocol, tak? I właśnie go wyłączyłem. Czy już mi dziad nie przeszkodzi? Tylko czemu on tu był w piwnicy? Dobra, jolo. O, ostatnia minigierka, najtrudniejsza. Znowu zaczynam ze złej strony. Ne. To by się ty przejmował. O.
Gregory! Gregory, you okay?
O, ale tu ciemno, oczywiście, że... O cholera, cutscenka, latarka nie działa.
You saved me! You saved me.
Czemu trzy pytajnika, nie Grzegorz?
Gregory?
Co tam się świeci? What?
I'm Gregory.
Coś się świeci.
You're not Gregory.
Oh.
What are you?
What the hell is this thing?
Cassie! Get out of here! Run!
O, Roxy. Jednak nie jest zła. Myślałem, że się na mnie rzuci. W sensie... O, że ten pazur jak moją stronę wystawia, że mnie, nie wiem, drapnie po twarzy. Czy coś. Cassie, Cassie.
Cassie, can you hear me?
Gregory? Is that really you? I mean, really you.
Mogę się ruszać? Nie mogę się ruszać, tylko
I've been trying to reach you all night. I'm not at the Pizzaplex. Something's trying to trick you.
O.
You're a bit late. This thing in the basement sounds just like you. How do I know this is you for real?
Bo może walczy z Roxy?
There another option? You need to get out of there now.
How?
My friend has access to the building maps.
O.
Just follow his instructions.
Grzegorz ma przyjaciół?
<laughs> O. Szybko ci poszło z Roxy, co? To ma włosy? Dzięki, Grzegorz, naprawdę jesteś przydatny. Poszedłem w lewo. Dobra, sraka mu na łeb. Miło. To przy okazji wykorzystam chwilę i sobie zapalę światło. Trochę ciemno tu. No dobra, no to lecimy. Czyli to będzie ostatni odcinek. Zdążę nagrać 20 minut, no to bez problemu. Chyba że coś tutaj jeszcze będzie. O.
Go right! It's right behind you!
Co ty nie powiesz, Mr. Genius?
Keep going! Go right! Right! Hurry!
Nie mogę sprintować, moja stamina się skończyła. Nie, ciekawe, czy moglibyśmy mieć tu jakieś fazy jeszcze, żeby szybciej biegać. Drzwi czy tu? Otwarte, to musi tu być. Szansie, Grzegorz. Ruszaj zad! O, helna. Czemu nagle spowolnił? Jakby chciał, żebyśmy tu wleźli. Może się zaciął. Takie trochę sas, że nagle spowolnił.
Cassie, it's me.
It's me. Okej.
I think I need to explain a few things.
Prawdziwy Grzegorz? Znowu jakiś fake.
You were never supposed to go to the Pizzaplex.
Nigdy nie powinnaś iść do Pizzaplexu.
That thing in the sinkhole tricked you.
To coś cię oszukało. Nie wiem, co to jest.
I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time.
Tam było uwięzione przez długi czas.
The Nexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security.
A, ale ty to wyłączyłaś.
Now it's free.
Teraz to jest wolne.
It's not your fault. I know you did it for me, to save me.
Wiem, że zrobiłaś to dla mnie.
But we can't risk being followed.
Czemu dwóch Grzegorzy się pojawiło?
I'm sorry.
Nie możemy być podejrzany. O.
Gregory? No!
Elevator falls. Dzięki, Grzegorz. Własną przyjaciółkę, która próbowała cię uratować, żeś wyrolował. Nie no, super Grzegorz. Hold to skip. Będzie jeszcze jakaś cutscenka, czy coś?
Super. No, Grzegorz nas wyrolował. Ha. Fajnie.
Cassie.
Czemu Roxy do mnie gadała? Profile 1. O. No dobra, no to by było na tyle. Nie spodziewałem się tak szybkiego zakończenia. Myślałem, że to trochę dłuższe będzie. No, w takim razie do zobaczenia, papa. W następnej serii. W sumie nie wiem z czego. No, zobaczy się, papa.